Witam, to Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj pieczemy owsianki kokosowe bez tłuszczu i bez jajek, takie można powiedzieć lekko dietetyczne ciastka. To nie są takie klasyczne ciastka, są takie miękkie, jakby lekko gumowe w środku, ale z wierzchu są ładnie chrupiące i pięknie zrumienione. No i przede wszystkim są zdrowe, w miarę dietetyczne i mają mało kalorii, więc ja chętnie od czasu do czasu po nie sięgam. Jeśli się skusicie, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv, gdzie bardzo serdecznie zapraszam. A teraz równie serdecznie zapraszam do wideo przepisu. Zaczynamy! Jak wspomniałam, są bardzo proste, kilkuskładnikowe, bez tłuszczu i bez jajek. Zaczynam od tego, że przygotowuję płatki owsiane. Odmierzam niepełną szklankę, taką o pojemności 200 ml płatków owsianych. Ja biorę górskie, to jest mniej więcej 8 do 10 łyżek i płatki teraz chcę rozdrobnić, więc wkładam je do blendera i krótko blenduję. Jeśli nie mam blendera lub nie mogę z niego skorzystać, to mniej więcej połowę płatków podmieniam na otręby owsiane, które są takie bardziej miałkie i pomogą później spoić ciasto, które za chwilę będę robić. Wtedy biorę otręby, mniej więcej pół szklanki, pół szklanki płatków i mieszam je ze sobą. U mnie zblendowane górskie, odkładam je na chwilę na bok. Teraz rodzynki, biorę mniej więcej dwie łyżki i tak z grubsza je siekam, po to, żeby nie były takie duże w tych ciastkach, wolę je takie rozdrobnione. One wniosą dodatkową słodycz do ciastek, no i dadzą im też lepszego smaku. I teraz do garnka wlewam szklankę mleka, wodę, mniej więcej 1/3 szklanki i dodaję cukier, tak naprawdę na oko. Ja daję 2-3 łyżki, dzisiaj dwie i biorę cukier brązowy. Jeśli nie używacie cukru, można podmienić na przykład, nie wiem, na ksylitol czy na przykład miód, ale jeśli dacie miód, to dajcie troszkę mniej wody, żeby nie zwiększać ilości płynnych składników. Włączam grzanie i co jakiś czas mieszając czekam, aż cukier się rozpuści, a zawartość garnka będzie gorąca. No i kiedy mleko z wodą są już gorące, dodaję przygotowane wcześniej płatki owsiane, posiekane rodzynki, wiórki kokosowe, dwie łyżki i solidną szczyptę soli. Dokładnie mieszam i co jakiś czas mieszając doprowadzam do zagotowania, czekam aż ta masa wyraźnie zgęstnieje. Idzie teraz dwa na średnim ogniu kilka minut i powinno być dobrze. Tak to wygląda. Teraz wyłączam grzanie. Do płatków dodaję solidny chlust ekstraktu waniliowego. Można też sięgnąć po aromat do ciast. Raz jeszcze mieszam, po czym przykrywam i zostawiam pod przykryciem już bez włączonego grzania na mniej więcej 10 minut, tak naprawdę do czasu, kiedy te płatki wyraźnie spęcznieją i zgęstnieją. Mają pęcznieć pod przykryciem. Ja daję im mniej więcej 10 minut, po tym czasie wyglądają tak. Pamiętajcie, bardzo ważne, żeby ta masa była gęsta, ona nie może być taka lejąca, naprawdę musi być gęsta, tak żeby można było niemalże w dłoniach, w palcach uformować z niej, nie wiem, kulki, jakieś placuszki, żeby się nie rozlewała na blasze, bo w przeciwnym wypadku ciastka będą niewypałem, po prostu będą miękkie i to nie będzie to, o co chodzi. Zatem jeśli po tym odstaniu masa nie jest zbyt gęsta, można tutaj dosypać trochę płatków owsianych albo jeszcze lepiej dodać tutaj otręby owsiane, żeby one odebrały tej masie nieco wilgoci. U mnie wygląda to tak, jest bardzo dobrze.
I dodaję łyżeczkę proszku do pieczenia i mieszam, rozprowadzając go w cieście. Gotowe. Teraz rozgrzewam piekarnik do 160 stopni Celsjusza. Blachę do pieczenia wykładam papierem lub matą do pieczenia i na tak przygotowaną blachę wykładam niewielkie porcje ciasta. Ja nabieram łyżeczką do herbaty i formuję z jej pomocą niewielkie ciasteczka. I w ten sposób zapełniam całą blachę, zachowując niewielkie odstępy. Ok, tak to wygląda. Piekarnik rozgrzał się już do 160 stopni Celsjusza. Wkładam zatem blachę i piekę na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez mniej więcej 30 minut. Tak naprawdę trudno podać precyzyjny czas pieczenia, bo zależy on trochę od wielkości ciastek, jakie uformujecie. Chodzi po prostu o to, żeby w tej w miarę niskiej temperaturze ciastka odparowały, a następnie ładnie się zrumieniły i zapiekły, więc trzeba po prostu pod koniec obserwować. Ja po 20 minutach zaczynam obserwować i wyjmuję ciastka z piekarnika, gdy zaczną się mocno rumienić. Wtedy z wierzchu są takie fajnie chrupiące, a w środku właśnie miękkie i przyjemne do jedzenia. U mnie minęło 30 minut i ciastka wyglądają tak. Pachną wspaniale. Wyjmuję je teraz z piekarnika i przekładam na metalową kratkę, raszkę, ruszt, żeby szybciej ostygły. No i kiedy ostygną, są gotowe, można podawać. Tak wyglądają, są przesmaczne. U mnie dzisiaj wersja kokosowa z rodzynkami, ale dodatki można w miarę swobodnie podmieniać. Muszą to być takie dodatki, żeby mogły się gotować w tej masie owsianej na początku i lekko spęcznieć i jednocześnie zintegrować się z tą masą. Świetnie sprawdzą się suszone morele, suszone daktyle, figi, żurawina i tak dalej. Można też w ogóle pominąć suszone owoce i zrobić same owsianki tylko z wiórkami kokosowymi. Też sprawdzone i też smaczne. Mam nadzieję, że ciastka Wam się spodobają. Jest to świetna przekąska energetyczna, idealne na wynos do szkoły, do pracy. Sprawdzą się też jako coś słodkiego do podjadania do kawy czy herbaty. I jak sami widzieliście, są banalnie proste do przygotowania, a przede wszystkim zdrowe i naprawdę cieszą podniebienia. Smacznego!